Witajcie! A oto kolejny, czwarty już krótki film z serii Religijne Słowa. Celem tej serii jest pokazanie, że w przypadku wielu polskich słów, takich jak na przykład pokuta, chrzest, kościół, Ewangelia i inne, ich religijne znaczenie, takie jak ty i ja natychmiast z nimi kojarzymy, są inne, czasami znacząco inne niż znaczenie greckich słów w oryginale Nowego Testamentu, do których przetłumaczenia zostały użyte te polskie słowa w polskich przekładach Biblii. Dotyczy to szczególnie słów, które w polskim języku i w polskiej kulturze mają niemal wyłącznie znaczenie obrzędowe i religijne, tak jak to słowo, które dzisiaj omawiamy. Więc ich znaczenie zostało nadane przez różne organizacje kościelne i różne wyznania. I tym razem może ktoś zapytać, no i co z tego? Czy to naprawdę jakiś problem? Oczywiście, że to może być problem. A problem ten może polegać na tym, że religijne znaczenie polskiego słowa użytego w polskich tłumaczeniach nie odzwierciedla albo słabo odzwierciedla znaczenie słowa użytego w greckim oryginale Nowego Testamentu i przez to nie oddaje po prostu nauczania Biblii. I okazuje się, że takich słów jest niemało, a do tego są to bardzo ważne słowa dla zrozumienia najważniejszych nowotestamentowych doktryn. A czasami niezgodne z oryginałem znaczenie tych słów utrudnia zrozumienie tekstu, a czasem ten tekst nawet zmienia. Dzisiaj zajmiemy się słowem biskup. I przyznam, że w związku z tym konkretnym religijnym słowem miałem do wyboru albo poświęcić temu tematowi dużo czasu i go solidnie rozgrzebać, albo po prostu krótko zarysować problem i was z tym zostawić. Cóż, zrobię to drugie. A więc spójrz, jak opisuje znaczenie słowa biskup słownik języka polskiego. Biskup. Duchowny w kościołach chrześcijańskich mający najwyższy stopień święceń, zwierzchnik diecezji. I tyle na ten temat. Krótko i zwięźle, prawda? Więc czy ty też tak rozumiesz to słowo? Czy gdy słyszysz słowo biskup, wiesz, że chodzi o wysokiego rangą duchownego, często w zaawansowanym wieku, raczej niedostępnego, oprócz wielkich uroczystości, dla zwykłych ludzi, a gdy bywa widziany, często nosi niezwykle rozbudowany strój lub co najmniej jakieś atrybuty zwierzchności dodane do zwykłego garnituru i koszuli z koloratką. I jak zawsze w przypadku słów omawianych w tym cyklu, polskie słowo biskup zostało użyte do przetłumaczenia na język polski Nowego Testamentu, napisanego oryginalnie po grecku.
Jakie więc greckie słowo tłumaczone jest przez polskie słowo biskup? To nasze standardowe pytanie, prawda? Otóż jest to słowo episkopos. Tutaj zaznaczam, że w naszej serii podaję brzmienia greckich słów zawsze w wersji podstawowej, nawet jeśli zmieniają one brzmienie w związku z gramatyką zdania. A co oznacza to greckie słowo, słowo episkopos? Zwyczajem naszych poprzednich materiałów sprawdźmy dwa grecko-polskie tłumaczenia interlinearne. Najpierw w grecko-polskim Nowym Testamencie wydawnictwa Vocatio. Sprawdzam ten wyraz w Dziejach Apostolskich, które opisują rozmowę Pawła z delegacją braci ze zboru w Efezie i Paweł nazywa ich episkopos, doglądających. Zaś używane przez nas regularnie tłumaczenie dosłowne oblubienica tłumaczy słowo episkopos doglądających, dozorujących. Generalnie słowo to opisuje używanie wzroku. Dlatego też jeden z leksykonów starożytnej Greki, leksykon Thayera, podaje takie opisowe znaczenie tego słowa. Człowiek ustanowiony po to, aby patrzył, czy rzeczy robione przez innych są robione dobrze. Ale ktoś, kto nawet nie wiedział, że polskie słowo biskup to w oryginale Nowego Testamentu słowo episkopos, i gdy to greckie słowo teraz usłyszał, musiał stwierdzić, że przecież dobrze zna to słowo. Tak, każdy zna polską transliterację greckiego słowa episkopos, bo to episkopat. A episkopat, i znowu posłużę się słownikiem języka polskiego, to episkopat, ogół biskupów danego kraju lub danej prowincji kościelnej. Słowo to słyszymy w mediach być może nawet codziennie, bo to greckie słowo weszło po prostu na stałe do języka polskiego. Ale można by powiedzieć, że tym razem znaczenie polskiego słowa biskup właściwie prawidłowo oddaje znaczenie greckiego słowa episkopos, czyli nadzorca. Czyż nie? Niestety tylko częściowo. I już mówię, co mam na myśli. Tak, to prawda. Episkopos to nadzorca i biskup to nadzorca. Tyle, że episkopos w Nowym Testamencie to jeden z wielu równorzędnych nadzorców członków danego zboru, czyli lokalnej wspólnoty uczniów Jezusa.
A biskup to co prawda też nadzorca, ale jest on ponad zborami, parafiami. Ma ich, tych parafii i zborów, pod sobą dziesiątki, a nawet setki, a sami biskupi funkcjonują nie w płaskiej, a w hierarchicznej strukturze, gdyż arcybiskupi, biskupi i biskupi pomocniczy ustawieni są w różnej relacji zależności od siebie nawzajem. I możemy ponownie zapytać, czy ta różnica to jakiś problem dla tłumaczenia tekstu Biblii? Oczywiście. Przecież gdy przeciętny polski czytelnik czyta w polskiej Biblii słowo biskup, nie kojarzy go z jednym z wielu podobnych sobie funkcjonujących w danej parafii czy wspólnocie, ale jako kogoś, kto jest poza parafią czy wspólnotą, stoi wysoko w hierarchii. I tu powiem wprost, w hierarchii, której w ogóle nie ma w Nowym Testamencie. Spójrzmy teraz wreszcie do samego Bożego Słowa. Ale jeszcze chwilka. Zacznę od tego, że słowo episkopos w formie rzeczownikowej opisującej status jakiejś osoby występuje w całym Nowym Testamencie tylko pięć razy. Dlaczego tak mało, skoro mówimy o tak ważnym temacie nadzorowania zboru Bożego? Dlatego, że tych samych ludzi, opisanych przeze mnie wcześniej, tych nadzorców, których było zawsze wielu w każdym zborze, Nowy Testament nazywa jeszcze, albo przede wszystkim, starszymi, po grecku presbuteros, lub mówi o nich, że wykonują pracę pasterza, czyli że pasą lud. Powtórzę, Nowy Testament nazywa takich ludzi zamiennie, ale najczęściej presbuteros, starszymi, potem episkopos, nadzorcami lub wykonującymi pracę nadzorcy oraz poimaino, wykonującymi pracę pasterza, pasącymi lud. Bo tak naprawdę dopiero te trzy słowa opisują naturę tych osób i naturę ich pracy. Bo muszą to być osoby po prostu starsze, doświadczone, które ludzie mogą obserwować już od dłuższego czasu. Ale dodatkowo takie, które wykonują zarówno prace nadzorcze, czyli kontrolne, to zazwyczaj coś mniej miłego, ale również funkcje opiekuńcze, pasterskie. To zawsze coś miłego. Każdy chce mieć dobrego pasterza, który się o niego troszczy, prawda? Ale teraz musimy ustalić dwie rzeczy.
Po pierwsze, czy Słowo Boże potwierdza, że te trzy słowa faktycznie zamiennie określają tą samą funkcję w zborze? I po drugie, czy ludzi pełniących tą funkcję faktycznie było wielu w każdym ze zborów, czy tak naprawdę tylko jeden? Otóż w Nowym Testamencie są dwa fragmenty, które zawierają wszystkie te trzy określenia użyte w jednej myśli lub w jednym dialogu autora i dodatkowo ujawniają wieloosobowe grono starszych w każdym zborze, a nie jakąś pojedynczą osobę. I to dobrze, że jeden z tych fragmentów to słowa Pawła, a drugi to słowa Piotra. Zacznijmy od Pawła i przeczytajmy. A Paweł, posławszy z Miletu do Efezu, wezwał starszych zboru, presbuteros. Paweł: miejcie pieczę o samych siebie i o całą trzodę, wśród której was Duch Święty ustanowił biskupami, episkopos, abyście paśli, poimajno, zbór pański nabyty własną jego krwią. Czy widzisz to wyraźnie? Paweł zaprosił na spotkanie ze sobą nie jednego przywódcę, a grupę starszych ze zboru w Efezie. Paweł wiedział, że jest to ich już ostatnie spotkanie. Czyli wezwał starszych, presbuteros, i powiedział im, że Duch Święty ustanowił ich biskupami, episkopos, czyli nadzorcami, aby paśli poimajno zbór pański. Nie ma żadnych wątpliwości, że fragment ten mówi cały czas o tych samych osobach, bo to te osoby przeszły tą całą długą drogę z Efezu do Miletu i stanęły przed Pawłem. Nie ma też żadnych wątpliwości, że pochodziły z jednego zboru i że było ich w tym zborze wielu. A teraz słowa Piotra. Posłuchaj. Starszych presbuteros więc, którzy są wśród was, proszę, ja również starszy, sym presbuteros, a przy tym świadek Chrystusowych cierpień oraz uczestnik tej chwały, która ma się objawić, paście, poimajno, stado Boże, które jest przy was, strzegąc episkopos go nie pod przymusem, ale z własnej woli, jak Bóg chce, nie ze względu na niegodziwe zyski, ale z oddaniem i nie jak ci, którzy ciemiężą gminy, ale jako żywe przykłady dla stada. Po pierwsze, co może wielu zaskoczy, Piotr przedstawia się również jako starszy i to jako współstarszy, sym presbuteros, czyli wskazuje, że to funkcja, która wypełniana jest wraz z innymi, takimi samymi starszymi jak on sam.
Zatem sam Piotr wskazuje na grupowe kierowanie każdym zborem i on, Piotr, nie przypisuje sobie żadnego jednoosobowego przywództwa. Potem mówi dalej o tych samych osobach jako o pasterzach pasących trzodę, poimajne, oraz jako o tych, którzy wykonują pracę nadzorujących trzodę i strzegących jej, episkopos. Zatem również w wypowiedzi Piotra widzimy zamienność stosowania tych określeń oraz zawsze liczbę mnogą użytą do zwracania się do tych ludzi. Ale aby to ostatecznie przypieczętować, spójrzcie jeszcze na ten werset. A gdy przez wkładanie rąk wyznaczyli im w każdym zborze starszych, wśród modlitw i postów poruczyli ich Panu, w którego uwierzyli. Czy trzeba coś jeszcze? A teraz jeden choćby fragment o nowotestamentowych cechach, jakimi powinien charakteryzować się biskup. Prawdziwa to mowa, kto o biskupstwo się obiega, pięknej pracy pragnie. Biskup zaś ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, umiarkowany, przyzwoity, gościnny, dobry nauczyciel. Nie oddający się pijaństwu, niezadzierżysty, lecz łagodny, nieswarliwy, niechciwy na grosz, który by własnym domem dobrze zarządzał, dzieci trzymał w posłuszeństwie i wszelkiej uczciwości. Bo jeżeli ktoś nie potrafi własnym domem zarządzać, jakże będzie mógł mieć na pieczy Kościół Boży? Nie może to być dopiero co nawrócony, gdyż mógłby wzbić się w pychę i popaść w potępienie diabelskie. A powinien też cieszyć się dobrym imieniem u tych, którzy do nas nie należą, aby nie narazić się na zarzuty i nie popaść w sidła diabelskie. Tak więc biskup jest mężczyzną i po prostu nadzwyczajnie zwyczajnym człowiekiem, który ma rodzinę, która również naśladuje Jezusa. Zwyczajność biskupa polega również na tym, że nie musi mieć żadnego konkretnego wykształcenia i żadnych egzaminów, ale za to ma po prostu nie nadużywać alkoholu. Dwa szczególne wymagania to: nie może to być dopiero co nawrócony, jak mówi słowo. Ale bez żadnych konkretów. Musi być po prostu wystarczająco dojrzały i dojrzalszy od pozostałych. Biskup powinien również umieć nauczać Słowa Bożego. I uwaga, bo duchowy autorytet i zwierzchność realizowana jest poprzez nauczanie, a nie przez sam fakt, że ktoś nazywany jest w Kościele biskupem.
Na koniec tego mini opisu biskupa chcę zwrócić waszą uwagę na fakt, że biskup ma być również akceptowany i cieszyć się szacunkiem poza Kościołem. Spróbujmy więc podsumować. Nowy Testament naucza o grupowym, czyli wieloosobowym przywództwie każdego zboru, złożonym z mężczyzn posiadających zdrowe duchowo i dobrze zarządzane rodziny. A z kolei nie da się w nim, w Nowym Testamencie, znaleźć nauczania o jakimkolwiek jednoosobowym przywództwie w zborze. A co dopiero o osobie, która miałaby pełnić nadzór nad wieloma zborami równocześnie, nie mówiąc już o jakimkolwiek człowieku, który miałby przewodzić całemu Kościołowi Jezusa na ziemi. Jeśli chodzi o osobę Piotra, która miałaby być kimś takim, to odsyłam do odcinka o Kościele. Link w opisie filmu. Na pozór apostołowie i ich pomocnicy, również apostołowie, na przykład Barnaba czy Tytus, byli tymi, którzy zajmowali się wieloma zborami, ale nie stanowili ich przywództwa. Urząd i rola apostoła jest czymś odrębnym. Zresztą pozwólcie, że zapowiem, iż jeden z odcinków tej serii poświęcony będzie właśnie słowu apostoł. Ale wiecie co? Lepiej w ogóle nie polegać na tym, co mówią inni o nowotestamentowym modelu przywództwa. Jeśli chcesz go naprawdę poznać, to po prostu przeczytaj pod tym kątem cały Nowy Testament. Nowy Testament ma objętość przeciętnej książki. A jak go przeczytasz, to wydaje mi się, że dojdziesz do wniosków takich, jak prezentowane w tym filmie. Ale jeśli tak, to przecież nie powinno się używać polskiego słowa biskup do tłumaczenia nowotestamentowego słowa episkopos. Bo choć jeden i drugi to nadzorca, to polski czytelnik natychmiast kojarzy biskupa z kimś z samej góry drabiny hierarchii, a kogoś takiego po prostu w Nowym Testamencie nie ma. I oczywiście, aby ugruntować swoje opinie, musisz odpowiedzieć sobie na jeszcze jedno fundamentalne pytanie. Czy nauczanie Nowego Testamentu jest objawieniem Bożej woli i jest ostateczne? Czy też jest tylko po prostu opisem początkowego etapu formowania się organizacji kościelnej? Ja uważam oczywiście, że to pierwsze. Ale zapytasz, jak w ogóle doszliśmy do tego, co teraz mamy? Skąd wziął się ten problem? A wziął się stąd, że chociaż nauczanie Nowego Testamentu na temat przywództwa w zborze Chrystusowym wydaje się niezwykle klarowne i jednoznaczne, to z historii wiemy jednak, że już w drugim wieku naszej ery, czyli sto lat po początkach Kościoła na ziemi, niektóre grupy zborów zaczęły powoli porzucać grupowe przywództwo na rzecz hierarchii.
Ale wiesz co? Apostołowie Paweł, Piotr, Jan i Juda zapowiadają to w swoich listach i pokazują nawet, jakie mechanizmy rządzące naturą człowieka do tego doprowadzą. Ale jak zaznaczyłem na początku filmu, zakres dzisiejszego tematu jest wąski i nie będziemy tego omawiać. Ale wiedzcie przynajmniej, że Nowy Testament to zapowiada, co dowodzi jego wiarygodności. Wracajmy jednak do historii. Całkowite porzucenie modelu nowotestamentowego przypieczętowało uczynienie z chrześcijaństwa religii państwowej Cesarstwa Rzymskiego w czwartym wieku naszej ery, gdyż państwo rzymskie zorganizowało swoją nową państwową religię, chrześcijaństwo, w stworzone przez siebie zupełnie nowe struktury i ustanowiło nad nimi hierarchię władzy religijnej, wzorowaną lub będącą wręcz częścią władzy państwowej Rzymu. I ani reformacja, ani późniejsze tak zwane nowe, wolne kościoły nie uwolniły się od tego paradygmatu. Porzucenie nowotestamentowego modelu przywództwa doprowadziło również do podziału ludzi wierzących na zwykłych wierzących, czyli laikat, oraz na duchowieństwo. Dzisiaj całe denominacje, grupy zborów, jak i pojedyncze wspólnoty prowadzone są zazwyczaj przez jednego przywódcę, lidera, pastora, najczęściej duchownego właśnie, który posiada zazwyczaj ogromny autorytet i władzę, który decyduje niemal o wszystkich sprawach duchowych, jak i organizacyjnych. A gdy dana denominacja ma więcej wspólnot, ustanawia się nad nimi dodatkową strukturę hierarchiczną. I chociaż grupy starszych czy rady przetrwały w zborach do dzisiaj, niemal we wszystkich denominacjach, jako pomoc czy głos doradczy lidera, to jednak zazwyczaj ich rola jest znacznie mniejsza niż samego przywódcy lub hierarchii. I oczywiście rola ta znacząco odbiega od tej opisanej w Nowym Testamencie. Ale pozwólcie teraz na pewną dygresję. Pewnie wielu z was słuchających tego materiału myśli sobie teraz, ale jaki problem? Przecież wszyscy tak robią i przecież znam wiele zborów, które prowadzone są właśnie przez jednego lidera i wszystko jest w najlepszym porządku. Ludzie tego chcą, wszystko działa, zbór trwa, zbór nawet rośnie. Powiesz mi więc, czy ty aby nie przesadzasz? Więc po pierwsze, jeszcze raz apeluję do ciebie, jeśli masz takie wątpliwości, to po prostu przeczytaj Nowy Testament, a co najmniej Dzieje Apostolskie, listy i objawienie Jana. I wyrób sobie zdanie na temat nowotestamentowego wzorca przywództwa zboru. A po drugie, chcę ci zwrócić uwagę na następującą rzecz.
To według ludzkiej oceny jest z takim zborem wszystko w porządku. Mam rację? Żaden człowiek na obliczu ziemi nie ma bladego pojęcia, jak wyglądałby ten zbór, jak żyliby na co dzień jego członkowie i jaki byłby wpływ tego zboru na świat, gdyby był on prowadzony przez grupę starszych, którzy spełniają nowotestamentowe kryteria i wykonują swoją pracę według nowotestamentowych zasad. Czy mam rację? W ten sposób jednak stawiamy naprzeciw siebie Boży standard, objawiony w Bożym Słowie, i ludzki standard, wynikający z naszej natury, i mówimy, że skoro my tak chcemy i my jesteśmy zadowoleni z realizacji ludzkiego standardu, to znaczy, że nie musimy realizować Bożego. Miałem kiedyś okazję zadać jedno bezpośrednie pytanie pewnemu powszechnie znanemu przywódcy chrześcijańskiemu, który szkolił przywódców, pastorów dosłownie na całym świecie. Zapytałem go właśnie o to, co myśli o zborach prowadzonych przez grupę starszych zamiast przez jednego pastora. Bez chwili namysłu odpowiedział, to jest biblijny model. Nie zdziwisz się chyba, że ja byłem jego odpowiedzią zdziwiony. Nie pytaj mnie więc, dlaczego również wielu innych chrześcijan zna Boży standard, ale realizuje standard ludzki. Myślę, że będziemy pytani o powód dokonania przez nas takiego właśnie wyboru, gdy spotkamy się już z Jezusem. Z Nowego Testamentu wiem jednak, że Kościół na całym świecie zostanie poddany powszechnym prześladowaniom, że uczniowie Jezusa będą nienawidzeni w każdym narodzie na ziemi, bo tak mówi nam Jezus w kazaniu na Górze Oliwnej. I wtedy sytuacja Kościoła stanie się znowu podobna do tej sprzed czwartego wieku naszej ery. Życie zborowe ulegnie ogromnym zmianom i wierzę, że również forma jego przywództwa wróci do tej, jaką prezentuje nam Nowy Testament. Wiele wskazuje na to, że niektórzy z nas mogą nawet tego doczekać i lepiej, aby wiedzieli, że dzisiejszy biskup to nie episkopos z pierwszego Kościoła. Ale wierzę, że przyjdą dni, że przywództwo złożone z grupy nowotestamentowych episkopos będzie znowu jedyną formą przywództwa w Kościele Jezusa na ziemi. Tak więc czytaj i czytaj i czytaj Słowo Boże. I miej świadomość trudności, jakie wprowadzają do polskich tłumaczeń tak zwane religijne słowa, z których kolejne poznaliśmy dzisiaj. Ale pomimo tych niewielkich trudności Bóg zabezpieczył dla nas całe swoje słowo i nie mamy żadnego wytłumaczenia dla jego nieznajomości. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym odcinku. Zostańcie z Bogiem.